Dzień dobry, witam Państwa. Spotkaliśmy się nieprzypadkowo w tym miejscu, dlatego żeby Państwu uzmysłowić raz jeszcze, że miasto skończyło z remontami na zasadzie malowania fasad. W tej chwili remonty, które podejmujemy, dotyczą remontów całościowych. Chcemy, żeby te obiekty, w które inwestujemy, a chciałam tutaj przypomnieć, że średnio inwestujemy 1 800 000 w każdą kamienicę, są to remonty kompleksowe, które przywrócą nie tylko blask danej kamienicy od frontu, ale również pozwolą na zupełnie inny i dłuższy żywot tej kamienicy, bo przecież takie pieniądze zainwestowane w remont spowodują, iż ta kamienica przetrwa kolejne dziesiątki lat. Sam remont elewacji, jak już się przekonaliśmy, na wiele nie starcza, bo jednak po jakimś czasie z powrotem wraca problem tego, co się dzieje we wnętrzu, a to, co się dzieje we wnętrzu, bezpośrednio jednak oddziaływuje na to, co się dzieje z farbą czy elementami zdobniczymi, które są na zewnątrz kamienicy. Proszę Państwa, te wszystkie kamienice, które remontujemy, remontujemy, tak jak wspomniałam, kompleksowo. Poza tym remontujemy również przywracając, czy jak gdyby umożliwiając zupełnie inny byt dla tych kamienic, ponieważ tu chciałam przypomnieć, podłączamy wszystkie te kamienice do ciepła miejskiego, w związku z czym to jest też trwałość jak gdyby projektu, bo z chwilą, kiedy budynek ma właściwe ogrzewanie, jego jakość życia w nim z jednej strony, czy funkcjonowania, z drugiej strony trwałość tego życia jest zdecydowanie większa.
Stan tego poddasza, rekonstruować, wzmacniać co się da, jeżeli chodzi o konstrukcję dachu plus belki, tak. I tak to będzie wyglądać.
O, a co tu będzie? Co tu jest?
Tutaj jest taka ciekawa,
Coś dziwnego.
coś ciekawego bardziej.
Aha.
Z punktu widzenia zabytków i z punktu widzenia konserwacji, to znaczy, tu jest taki szyb ala takiej windy kuchennej, tam jest wielokrążek tam w głębi i ktoś sobie podawał posiłki, tak? I tak dalej, spuszczał sobie na każdą kondygnację.
Super. O.
Kiedyś było coś takiego jak...
Czyli tu było cały szyb był, tak?
Tak, tak, to są tylko już elementy, tak jest.
Została tylko ta góra.